Doroczną galę wręczenia nagród Marszałka Województwa Kujawsko-Pomorskiego otworzył El Jazz Big Band Józefa Eliasza. A gospodarzami wieczoru będą Katarzyna Marcysiak i Maciej Puto. Powitajmy ich gorąco.
Dobry wieczór Państwu. Orkiestra Józefa Eliasza będzie nam towarzyszyć przez cały wieczór, a już wkrótce dołączy do nas wielka gwiazda muzyki jazzowej.
A my witamy Państwa serdecznie, kłaniając się nisko z toruńskiego Dworu Artusa. Witamy pięknie wszystkich obecnych na sali gości, a w szczególności laureatów poprzednich edycji konkursu oraz laureatów konkursu tegorocznego. A jest ich dzisiaj łącznie 19 nagrodzonych i 20 wyróżnionych.
Proszę Państwa, witamy także przedstawicieli duchowieństwa i tym samym kończymy ten ważny moment, bo cieszymy się, że wszyscy Państwo są z nami. No i zaczynamy część także jeszcze oficjalną, bo chcemy, żeby przywitali Państwa gospodarze dzisiejszego wieczoru.
Panie, panowie, marszałek województwa Piotr Całbecki.
Dobry wieczór Państwu, dobry wieczór Paniom, dobry wieczór Panom. To już rzeczywiście 10. jubileuszowa edycja Nagrody Marszałka naszego wspaniałego regionu. Nagrody dlatego ważnej, dlatego wspaniałej, ponieważ możemy honorować ją naprawdę wybitnych mieszkańców naszego regionu, którzy przyczyniają się do jego rozwoju i jego bogacenia się. Chcę rzeczywiście w ten sposób podkreślić Waszą rolę, wszystkich nagrodzonych w zeszłym roku, w poprzednich edycjach, jak i w tym, Wasze wielkie zaangażowanie, bo na Was tak naprawdę opiera się nasze województwo. Te wszystkie cyfry, które były przytoczone, sprowadzają się do aktywności tysięcy mieszkańców naszego regionu, ale wśród nich szukamy zawsze tych, którzy w sposób szczególny przyczyniają się do naszego rozwoju.
2009 rok był rokiem bardzo specyficznym. Był z jednej strony bardzo emocjonujący. Pozyskiwaliśmy wielkie pieniądze. Przypomnę, że w 2000 roku udało się zagwarantować 100 milionów euro na realizację szybkiej kolei w Beat City, w naszym projekcie aglomeracyjnym. Pozyskano dla miasta Torunia pieniądze na budowę mostu i wiele, wiele jeszcze innych ważnych projektów. Zakończona została budowa pierwszego odcinka prawdziwej autostrady z Nowych Mars do Gdańska i rozpoczęła się budowa kolejnego do Czerniewic. Ale to był rok, który groził nam kryzysem. Z niepokojem patrzyliśmy, jak przybliża się z zachodu i miał połknąć nasz kraj. W tym również martwiliśmy się o nasz region. Udało się ten rok, myślę, przejść dobrze, zapracować na to, aby dzisiaj w sposób uroczysty świętować, goszcząc Państwa na tej gali. W 2009 roku wydarzyło się dużo dobrego. Dlatego tu jesteśmy i chcę za to wszystkim podziękować.
Dziękujemy wielkie panu marszałkowi.
Wszystko się zmienia, proszę Państwa, ale nie zmienia się samo, potrzebna jest energia. Takie perpetuum mobile niestety ciągle nie jest możliwe, ale może stety, bo te maszyny muszą napędzać ludzie, a bardzo dobrze, gdy mogą pokazać swoją aktywność.
Poznajmy zatem nominowanych w kolejnej kategorii innowacyjne metody stosowane w zakresie rozwoju i promocji miast i obszarów wiejskich.
Dbałość o zieleń miejską, urodę, o czystość, o estetykę są to wyróżniki naszego miasta.
W ciągu kilku lat zamienił się w kwitnący ogród. To tu udało się także przywrócić pamięć o wielkim obywatelu urodzonym w tym miasteczku, królu Kazimierzu Wielkim. Kowal to miejsce nowoczesne. Dzięki wybudowanej obwodnicy cały ruch tranzytowy omija centrum miasta, a mieszkańcy Polski coraz chętniej osiedlają się w tej gminie.
Proszę Państwa, nagrodę w tej kategorii z rąk marszałka odbierze burmistrz miasta Kowal, pan Eugeniusz Gołębiewski.
Serdecznie gratulujemy. Statuetka i dyplom dla burmistrza Kowala, któremu za moment oddamy głos. Bardzo prosimy, panie burmistrzu.
Panie i panowie, to niewątpliwie bardzo satysfakcjonujące, jeśli przedsięwzięcia, w realizację których wkładamy wszystko to, co w nas jest najlepsze, są dostrzegane i wyróżniane przez innych. Serdecznie dziękuję wnioskodawcom, kapitule, panu marszałkowi, a nade wszystko mieszkańcom i przyjaciołom mojego miasta, bez wieloletniego wsparcia których z całą pewnością by mnie tutaj nie było. A państwa zapraszam do Królewskiego Miasta Kowala. Zapewniam, że warto. Dziękuję.
Dziękujemy serdecznie.